Cześć, cześć, Auryczny Tarot i co dwutygodniowe spotkanie z horoskopem aurycznym. Tym razem od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca. Strasznie ten czas, słuchajcie, leci. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Mam nadzieję, że dopisuje Wam optymizm, że nie opuszcza Was nadzieja. Pozdrawiam Was i ściskam bardzo serdecznie. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Stałym widzom pięknie dziękuję za Wasz udział i komentarze. Wszystkich oczywiście zapraszam do oglądania, do śledzenia tego, co na kanale, ale także jeżeli macie potrzebę, aby pewne rzeczy sprawdzić bardziej personalnie, indywidualnie, po prostu napiszcie auryczny małpa gmail kropka com. A już teraz przechodzimy do czytań. Zobaczmy, co dla Was przyniosą te dwa tygodnie, jaka aura Wam będzie sprzyjać, co dla Was szykuje los. Zerknijmy zatem. I zobaczmy, drogie raki, co dla Was w czasie od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca. Dla raków energia. Aura dla raków. Jaki to będzie czas dla Was w tygodniach od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca? Raki. Jakie te tygodnie dla Was, raki, będą? A więc ósmy, dwudziesty pierwszy czerwca. Energia dla raków. I co będzie głównym akcentem tych tygodni dla raków od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca? Co będzie wyzwaniem dla Was w tych tygodniach, drogie raki? Co będzie wyzwaniem? Co będzie trudnością dla raków na czas od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca? I co jest radą dla Was? I zobaczmy sobie z kart tarota. A więc co jest wyzwaniem dla Was w tych tygodniach, drogie raki? Co jest wyzwaniem dla raków? Co jest trudnością dla raków? Co jest trudnością dla raków? A co jest radą dla Was w czasie od ósmego do dwudziestego pierwszego czerwca? ósmego dwudziestego pierwszego czerwca dla raków. Drogie raki, energia tych dwóch tygodni to Wenus w byku, a więc energia wygody, luksusu, pewnych umiejętności również i społecznych, i artystycznych. Wszystkiego, co piękne, wszystkiego, co bogate, wszystkiego, co zachwycające, ale również stałe, trwałe i stabilne.
To w kontekście uczuć, bo te uczucia tutaj mają dużą rolę dla Was akurat w tym czasie. To dla niektórych dosyć ciekawe, miłe, przyjemne wyzwania, dla niektórych również nadchodzące wydarzenia, takie, które będą powodowały pewien może nawet zysk, wzrost chociażby finansowy, czy też towarzyski, bo o tym tutaj mówią właśnie karty. Dla niektórych raków to z pewnością możliwość wejścia w jakąś bliższą relację, romans, a nawet niekiedy, słuchajcie, szczęśliwe małżeństwo. A więc taki czas zdobywania pewnych relacji, budowania ich lub też uświadamiania sobie, czym one są, jaka jest ich głębia, jaka jest ich magia, jakie one niosą ze sobą wartości, jakie jest ich znaczenie. Ogólnie te tygodnie pokazują się jako zatrzymanie. Zatrzymanie, pauza, może delikatna, może delikatne wstrzymanie i bardziej obserwacja, aniżeli działanie. Chociaż sam tydzień pokazuje się tutaj również w karcie tego fatum, a więc karta duszy, karta przeznaczenia, tego, co jest związane przede wszystkim z tą energią kosmiczną, tym programem, z którym tutaj się pojawiamy. To może być czas dla niektórych e, raków, w których będzie odzywać się do Was Wasza karma, w których może będziecie zmuszone, żeby akceptować pewne rzeczy w takim stanie, w jakim one są. To również tygodnie, które będą chciały pokazać, że nie nad wszystkim macie, drogie roki, że nie nad wszystkim, drogie raki, macie kontrolę, że nie zawsze wszystko jest zależne od Was, a i nawet jeżeli się dzieje nie po Waszej myśli, to te sprawy po prostu tak muszą przebiegać, a Wy powinnyście się do tego w jakiś sposób ustosunkować na tyle, na ile jest to spójne z Wami. To również tyczy się, słuchajcie, relacji, a więc tego, żeby pewnych rzeczy nie zmieniać w kimś na siłę, aby też nie forsować pewnych swoich racji, aby także mieć tutaj rękę na pulsie, jeżeli chodzi o umiejętność poruszania się w tym, co wasze. Dla niektórych raków te dwa tygodnie to sygnał waszego przeznaczenia. Możecie spotykać pewne zbiegi okoliczności, które będą na waszej drodze pokazywały sytuacje, czy też osoby, okoliczności, które musicie przepracować lub zaakceptować pewne i tajemnice, i nauki, które akurat w tym czasie mogą chcieć Wam pokazywać się na Waszej ścieżce życiowej. Dla jednych to będzie miłość, dla innych to będzie praca, dla jeszcze innych to będą po prostu okoliczności takie przypadkowe, losowe, możliwe na Waszej drodze, które pokażą, że idziecie dobrą lub złą drogą. Również pokazuje się w tle karta wstrzymania tej czwórki pentakli. A więc tutaj możecie chcieć się bardziej czemuś przyglądać lub też los będzie podsuwał Wam pewne opcje, ale równocześnie i równolegle będzie nakłaniał Was jeszcze do chwilowej pauzy, do tego, żeby się na chwilę zastanowić, przemyśleć, przeanalizować może również to, co jest Waszymi zasobami, z czym w ogóle Wy możecie wystartować lub tak naprawdę co możecie zainwestować bardziej, mniej, co stracić, także dla niektórych. Możecie też odczuwać w tych tygodniach pewną zachłanność, zaborczość, kontrolę.
Także dla niektórych pewien opór przed tym, co zmienne, przed tym, co nieuniknione, co nowe, co zaskakujące, a na co może nie jesteście gotowi. Możecie mieć tendencję w tych dwóch tygodniach do tego, żeby za mocno skupiać się na rzeczach y, przyziemnych, na rzeczach takich, które mają jakąś nutę materializmu w sobie lub też jakiejś interesowności, a więc możecie też Wy wykazywać się taką postawą lub też los będzie po prostu oczekiwał tego od Was lub żądał pewnych Waszych zachowań, które no właśnie mogą gdzieś tutaj blokować energię, jeżeli chodzi o wzajemność, o przepływ. Gdzieś tutaj się coś wstrzymuje, gdzieś tutaj jakaś, mówię, kontrola okazuje się w tle. A więc te dwa tygodnie mogą też chcieć skontrolować jakby gotowość Waszą do czegoś lub też status tego, gdzie jesteście, tego, co osiągacie w danym momencie. Tutaj zwróćcie uwagę w tych dwóch tygodniach, czy za bardzo nie skupiacie się tylko i wyłącznie i nie hamujecie swojego rozwoju, e, kumulując swoją uwagę w, na te sprawy, które jakby nie wymagają w tej chwili waszej atencji, a wy mimo wszystko się ich kurczowo trzymacie, wracacie myślami do pewnych spraw, przez co możecie nieświadomie hamować możliwości pewnych doświadczeń, które gdzieś do was idą, które dają wam kolejny krok, potencjał, rozwój, chociażby ten i osobisty, i materialny, i każdy jeden. A więc na to zwróćcie uwagę, czy tutaj się za mocno nie zawieszacie, czy za mocno też nie tkwicie w martwym punkcie, który donikąd jakby nie prowadzi. To, co jest wyzwaniem dla was, to czas transformacji, można powiedzieć najkrócej. A więc gdzieś coś u was się zmienia, gdzieś coś nabiera zupełnie innego kształtu. Być może wy sami, być może relacja, o której myślicie lub w której jesteście. I tak naprawdę chodzi o pewien czas, aby czemuś pozwolić dojrzeć, aby co, czemuś pozwolić przetransformować się, na nowo się urodzić, pokazać się w zupełnie innym świetle. Dla niektórych z kolei wyzwaniem jest ponadczasowość, umiejętność widzenia tego w taki sposób, że coś, z czym się nie godzicie do końca, a co w tym życiu jakby nie ma szansy, żeby się zrealizować chociażby, żeby poddać się temu, co i w jakim tempie, jakim rytmie pewne sprawy się dzieją lub też przemijają, mówiąc inaczej. A więc tutaj chodzi o pewną niesiłowość, yy, brak presji również, brak pewnego wymuszania czegoś na kimś, na sobie, tupania nogami. To również wyzwanie w postaci zaufania. Zaufanie do sytuacji, zaufanie do siebie, aby dać czemuś czas, aby z czymś się po prostu, aby coś przetrawić. To, co jest trudnością dla Was w tym tygodniu, zacznę od tarota, to pewność siebie. To przede wszystkim bycie w takim spokojnym, opanowanym, ta cierpliwość również wspomniana. W tych dwóch tygodniach dla niektórych raków to nie tylko pewność siebie, ale również pewność względem tego, co się wokół Was dzieje. To poczucie też bezpieczeństwa, poczucie czegoś, co daje Wam możliwość trzymania czegoś w ręku. Możecie w tych tygodniach po prostu odczuwać pewien kryzys, tak, sytuacyjny, który sprawi, że no, nie będziecie jakoś przekonani do tego, co jest y, możliwością, co jest siłą, co jest potencjałem danej sytuacji. Chociaż te potencjały się tu pokazują, chociaż idzie do Was coś nowego, coś świeżego, coś, co jest dobrą, fajną energią do tego, żeby się czymś zauroczyć, żeby się kimś zauroczyć lub zakochać. Możecie też mieć trochę trudność, jeżeli chodzi o kontakt z ludźmi w ogóle w tych tygodniach, a więc tutaj na to zwróćcie uwagę, aby tak no, się za mocno nie zamykać, aby też nie dramatyzować, nie przejaskrawiać pewnych spraw, dlatego że możecie troszeczkę być za bardzo samokrytyczni, możecie też a, gdzieś mieć jakieś y, akcenty obrażonego ego, e, takie zupełnie, słuchajcie, niepotrzebne dramaty, które gdzieś tutaj właśnie w tej karcie się pokazują, że będziecie no, może trochę bardziej mm, odczuwali pewne rzeczy, może będziecie też za mocno je przeżywać, a jeżeli chodzi o pewien, o pewien ból, o pewną stratę, czy też wyimaginowane problemy, bo to też zwróćcie uwagę, że możecie sobie pewne rzeczy po prostu dopowiadać, nad nimi się roztkliwiać. No, możecie po prostu nie być pewni siebie, możecie mieć problem w tych tygodniach z pewnością siebie, z wyrażaniem tego, co wasze, z pójściem z czymś naprzód, co was kształtuje, co jest wami. To również informacja, że w tych dwóch tygodniach możecie za bardzo brać na siebie problemy innych, możecie przeżywać to, co nie jest waszym problemem chociażby. I to również jest jakby tutaj zaakcentowane, że to wam odbiera tą iskrę. Może to być również, słuchajcie, przestroga lub też informacja, abyście uważali, żeby się nie pchać w kłopoty, czy też sytuacje, które no jakby z gruntu mogą was po prostu gdzieś dopaść z wyrzutami sumienia, a więc aby ich nie, aby ich nie mieć, może nie wchodźcie w coś aż tak bardzo pewnie lub też tak bardzo stanowczo, szybko, przebojowo. To też jest taka uwaga jeszcze dla niektórych. To, co jest, słuchajcie, radą dla Was w, tej, w tych dwóch tygodniach, to przede wszystkim zmierzenie się z lękami, zmierzenie się z tym, co Was trapi. Stanięcie face to face z obliczem tego, czego się boicie lub tego, co ma wielkie oczy. A jak wiemy, strach ma wielkie oczy i tak naprawdę pewne rzeczy po prostu trzeba przeskoczyć, przejść nad nimi do porządku dziennego. I to jest taki chyba czas, że raki będziecie się w tym momencie zbierać ze sobą, jeżeli chodzi o nieużalanie nad pewnymi sytuacjami, to co już niefajne, to co już dawno powinno być za przeszłe, powinnyście odrzucić, zostawić lub przeczekać to, na co niekoniecznie macie wpływ, nie oglądać się za siebie, zobaczyć zupełnie nowy kierunek i przede wszystkim powstać ku tej drodze, która przed Wami się jawi. Radą dla Was na te dwa tygodnie jest koncentracja, jak i właśnie wspomniana już cierpliwość. To jest, słuchajcie, również energia w drugiej karcie, która się pokazała, mówiąca Wam, że nie jesteście jeszcze gotowi na to, aby przejść do przodu i powinniście to zaakceptować. A więc tutaj ta energia hamująca, pomimo fajnych potencjałów, ona jeszcze musi dojrzeć, ona jeszcze musi poczekać, ona być może musi przetransformować, a Wy z tego powodu nie powinniście w żaden sposób tracić energii na Żale, troski, myślenie takie, które donikąd nie prowadzi. Bardziej, słuchajcie, w tych dwóch tygodniach powinniście być skupieni na obserwacji tego, co dookoła Was się dzieje, na otworzenie oczu na pewne sprawy bez oszukiwania siebie. I tu radą dla Was jest przede wszystkim to, aby nie robić czegoś na siłę, aby nie wchodzić w coś bez przekonania, bo radą dla Was jest to, żeby nie robić czegoś na siłę, tak trochę za mocno, wiecie, raptuśnie. Ale najogólniej, słuchajcie, to dwa tygodnie kierunku przeznaczenie i głosu prawdy. A więc taki czas dla Was. Trochę grzebania w duszy, trochę takiego, słuchajcie, wychodzenia naprzeciw przede wszystkim sobie. Zwłaszcza, że wy, raki, przed urodzinami swoimi, a to jest właśnie ten czas, możecie bardziej właśnie dotkliwie odczuwać kolejny etap e, zmieniających się struktur wokół Was, e, tak dojrzałości, jak i Waszych chęci, nowych pomysłów, czy też gotowości względem czegoś, kogoś. Czasami walki o swoje, czasami wycofania do spraw, które są bezpieczniejsze. Pamiętajcie tylko, żeby nie tracić ducha wiary i witalności w sobie, abyście nie pozwoliły sytuacjom, które no gdzieś się przeciągają w czasie, gdzieś nie działają w takim sensie, jakbyście sobie już teraz tu i teraz życzyły. To nie jest dramat. To wszystko idzie w tym kierunku, w którym ma iść. A Waszą rolą jest to, żeby znaleźć sens i być świadomym podejmowanych przez siebie kroków. Zobaczmy jeszcze, jaka karta od aniołów dla Was, wzmacniająca, wspierająca dla raków, które tutaj są obecne. Poprosimy kartę dla Was, drogie raki. A więc wypadły Wam dwie, słuchajcie, wyobraźnia i poddanie się. Poddanie. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w Twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu Twojego ego, wewnętrznych konfliktów, walki, schematów myślowych i rutyny, by Twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przeciwieństwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą Cię wspierać. Afirmacja dla Was: poddaję się nurtowi życia. A więc to jest to. I słuchajcie, wyobraźnia.
Myśli to cegiełki, z których składa się życie. Od nich wszystko się zaczyna. Dodaj do nich kreatywność, a otrzymasz wyobraźnię. Każdy zamek zaczyna swe istnienie jako ulotna wizja, którą następnie urzeczywistniają architekci i budowniczowie. Anioły zachęcają Cię, byś korzystał z twórczej siły wyobraźni, poszerzając swoje horyzonty i odmalowując życie takim, jakim chcesz, żeby było. Kiedy doświadczasz wizji, anioły widzą czystość Twoich intencji i otwierają drzwi, by Ci pomóc. Anielska mądrość prowadzi Cię, byś zadecydował o tym, co chcesz osiągnąć. Upewnij się, że Twoje zamiary są szczere. Następnie wyobraź sobie urzeczywistnianie swojego marzenia i rozpocznij proces tworzenia. Afirmacja dla Was? Wizualizuję pozytywne rezultaty, by osiągnąć najwyższe dobro. A więc, drogie raki, nie poddawajcie się, nie traćcie wiary w siebie i hamujcie, słuchajcie, energie pośpieszne, tak kierowane w stosunku do Was, jak i te płynące od Was, które gdzieś mogą wywierać na Was zbyt szybką presję. A tu chodzi o to, żeby pewne rzeczy świadomie przyciągać i być na nie gotowym, czego Wam z całego serca życzę. Pozytywnej i ochronnej aury tego czasu. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam, lwy.